Siema, siema, ja jestem Dushi, dushiimaa, ze mną jest
dmtv.
dmtv. Jesteśmy na TNT Run, Minecrafcik i co? Czekamy na rozpoczęcie. Zobaczymy tutaj, jak to wyjdzie wszystko i cóż. Widzimy się już, jak wystartuje giereczka. Dobra, jesteśmy po przerwie i lecimy, lecimy. Ej, co jest? Czy... A, dobra, bo to taka przerwa była.
Już.
Dobra. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Oj, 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 dobra. Jestem na górze. Dobra, dobra. Jak tam ci idzie tam?
No świetnie.
Poważnie?
No.
Kurde, skubaniutki.
Co, nie wierzysz we mnie?
O nie, spadłem. Znaczy wiesz, oczywiście, że wierzę, ale po prostu wiesz. No, zazdro, zazdro, to ja ci powiem. O Boże, kurde, znowu zwaliłem i spadłem. Oj, oj, oj. <gasps> O nie, jaki cham. Prawie żem zginął. Dobra, dobra, dobra. Lecę na górę, lecę, lecę. Ja walczę już o życie, co nie? O nie, już mi tutaj chyba droga się kończy.
No ja jeszcze walczę.
Walcz, walcz do końca. Cóż, ja sobie po prostu będę latał tam i z powrotem. Licząc, że więcej się gracze wykrzaczy ode mnie. Dobra. Oni tam giną, oni tam jeszcze sobie giną. O nie.
Ale się uratowałem.
Och, umarłem. Dobra, obejrzmy DM-a, obejrzmy DM-a. Obejrzmy starania DM-a. Czy to jest DM? Nie, to nie jest DM. Dobra, obserwuj. dmtv. Okej. DM stabilnie do przodu leci. 4 graczy żywych. Okej. Okej. Widzę, że trochę tutaj adrenalina ci chyba skacze. 3 graczy zostało. Jesteś już w topce, co nie? Dawaj, stary.
Dobrze, dobrze, uważaj, parkour, parkour. Dobra, o!
O, nie udało się.
Och, a akurat drugi byłeś.
Serio?
No.
Ty, faktycznie.
Dobra, widzowie, no cóż.
Sekunda mi... A, dobra. Nie, nie ma.
Udało się DM-owi.
O, na szczęście.
Cóż, GJ, GJ dla niego i co, to tyle. Dobra, lecimy, lecimy, jesteśmy na kolejnej mapce, tak DM.
Tak, dokładnie tak.
TV, dmtv. Lecimy, w poprzednim mapce byłem bardzo bliziutko, żeby było wow.
Ale te blisko nie wystarczyło.
Ale właśnie, tak jak tutaj DM słusznie zaznacza, nie, nie. Było blisko, ale to jednak nie to. Ale dobra, teraz już mam nadzieję, że się poprawię. O, shituwa. Dobra.
Już spadłeś?
Siema, siema, siema. Jestem koło ciebie. Dobra. Ło, dobra, dobra. Nie! Nie, kurde. Ile zostało double skoków? 3 na 5.
Mm.
Jestem na samym dole.
Ja też.
Ja zwolniłem już.
Spadłem. O.
Okej, zostało 10 graczy. 9. Uch. Ryzykowne zagranie. Dobra, teraz na spokojnie, pomalutku. Bez spiny już. Ja mam co nieco do pobiegania jeszcze.
Już jesteś w top 5.
Yeah.
Top 3.
Yeah. Uda się, widzowie.
Spokojnie, spokojnie, nie przyspieszaj tak.
Nie, nie.
Oj, ale wyratowane. Jeszcze jedna osoba. Sprawdzę, gdzie ona przebywa. No powiem ci, ciężko będziesz miał.
Tak?
Bo jest na samej górze. Znaczy na tym piętrze, tym drugim. Znaczy.
Jest nad tobą aktualnie. Ale dasz radę, dasz radę.
Okej. Ja w siebie wierzę. A ja tak te bloki niszczę, że... O, kurde!
Ojajaj.
Znowu. No cóż, to było tyle na dziś. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Yo, yo!
Wiem.